Następny do gipsu.
Kurwa, wjechał, wyprzedzał wszystkimi i równo, kurwa, wjechał przede mnie, zahamował mi i pojechał, ciul. Tu tam nara. Wyścigi. A się tego nalęgło. Tych autów. Idziemy na koniu pojeździć?
Koło ratunkowe jest, nie? <laughs>
I co, jadymy? Na parking. Alkohol będziesz pił jakiś? Jaki?
Dwa piwa mam.
Może by trzeba było jechać do sklepu.
Jadymy już.
No to dawaj. Jedzie żurek, jedzie! Na, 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 na. Ty, ja wam dam radyjko na jutro. <laughs>
Naprawdę?
No naprawdę, wejdzie.
Tylko Mariusz niech protokół zrobi.
<laughs>
Zdania.
Zdał,
<laughs> Zdawczo-odbiorczy.
zawsze.
<laughs> By nie było później.
Ja.
Zdjęcia porób, czy jest rysa, czy coś.
Dobra, na, nagraj to ty zdowej i odbieram.
Ja.
A potem zrobimy na odwrót.
<laughs>
Sprawdzaj naładowane, czy jest, czy nie.
Zobacz, czy działa.
Nie wiem.
Zawołaj tam, radyjko załączone, zawołaj.
No.
Słychać cię.
Mhm. A tu co to jest? To, to, to kanał ja, up down.
Tam się nie teguj.
Tam nie cykaj.
A jak mi się cyknie? To jak mam
Tu kanały się cyka.
To jeszcze raz cykniesz. I odcykniesz.
Ja cyknie.
Galotki mi spadną, kurwa.
Bajo, jajo.
Mobilki, mobilki. Na razie dam tu.
Nie, na jeden dzień się to nie opłaci.
Cały tydzień będę z nim jeździł, już mi powiedział dzisiaj.
Ja?
No, cały tydzień jeździmy.
Bo ja idę jutro do dentysty i ruszam w środę.
Musimy norma wyszporować teraz.
Wyszpanować?
No.
<laughs> Chcesz wyszpanować norma?
Nie.
No, ma takiego...
Szef chce zobaczyć, ile idzie.
Będzie zrobić.
<laughs> Bo my nie umiemy dwóch przedborowów zrobić.
Będziemy do bólu jeździć.
<laughs>
Czekaj, tylko dobry piasek będzie, to zobaczysz.
Może lina wam zadam, kurwa. <laughs> Nie no, kurwa. Na jeden dzień, kurwa, lina.
Nie, nie zakopiemy się, jeb jutro po most.
Ja. A wsadziłeś już ten plastik z przodu?
<laughs> Nie, ja go nie wkładam. Nie, nie, nie.
Nie wiem.
No od haka, nie?
No.
<clears throat>
<laughs>
Kurwa, ale jest pięknie. Jak to mi się podoba.
Ale masakra, jeszcze kurwa wczoraj o tej porze było tak zimno, nie?
No.
Wczoraj już się chłodno robiło nawet. Jakieś krzyże? Jakieś krzyże tu są?
No są. Leśny stoi, pilnuje. Uczepy. Tak gruba idzie na mnie. Ale te, te dwie i tu jedna jest dwadzieścia jeden.
Weź te dwie chwyć, tą i tą. Nie, weź chwyć to na mnie. Załóż to. Chłopak siedzi i obserwuje, czy się nic nie pali. Ma fuchę.
Tam synki też działają.
Co?
I co?
Kurwa, ciepło tu jak chuj. Co, dobry?
Masz tu ten gadżet, to se przykleisz, gdzie będziesz chciał.
O!
Jadu. Już się kurzy, już się kurzy, dopiero było za mokro.
Trzeba zwolnić, bo przecież tym ludziom tutaj to zaraz te pranie będzie zaś do prania. I oni ma chuj.